Polish Fans TV.
Wspiera nas piroshop.pl oraz marki Oktagon i Ofensywa. Witajcie w kolejnym odcinku zapowiadającym kolejkę pod względem kibicowskim. Zanim jednak zaczniemy, to pragniemy Was poinformować, że po raz kolejny partnerem odcinka została firma STS, legalny polski bukmacher z najlepszymi bonusami na rynku. STS posiada świetną ofertę powitalną. Z kodem FANS możecie odebrać pewne 1560 zł. Przy trzech pierwszych wpłatach czeka na Was łącznie do 1500 zł. Dodatkowo STS posiada w ofercie zadania, po wykonaniu których możesz otrzymać dodatkowe 60 zł. Świetną opcją jest też pierwszy zakład bez ryzyka do 100 zł. Pokażemy Wam na przykładzie najbliższej kolejki Ekstraklasy, na czym to polega. Stawiając stówkę na i tu w przypadku postawienia na zwycięstwo Stali Mielec z Radomiakiem, remis w meczu Widzew Śląsk i derbach Piast Ruch oraz zwycięstwo ŁKS-u z Puszczą mamy do wygrania ponad 11 koła. Jeśli zakład się nie powiedzie, postawiona kasa wraca do Was. Więcej informacji o promocji znajdziecie na stronie sts.pl. Link do rejestracji w opisie oraz karcie w prawym górnym rogu ekranu. Nie zapomnijcie o kodzie FANS. Oferta tylko dla osób pełnoletnich. No to lecimy. W piątek o godzinie 18 Stal Mielec zagra z Radomiakiem. Na to spotkanie fani z Radomia wybierają się tylko i wyłącznie autokarami. Koszt wyjazdu to 120 zł. Wszystko wskazuje na to, że sektor gości stadionu w Mielcu wypełni się do ostatniego miejsca. Na 2 dni przed wyjazdem pojawiło się info o zbiórce. Zbiórka na wyjazd do Mielca, piątek, godzina 12 pod stadionem od strony Struga. Wszyscy na zielono. Jeśli chodzi o fanów Radomiaka, to warto nadmienić, że na ostatnim meczu z Wartą nie prowadzili zorganizowanego dopingu. Dlaczego? Przytoczmy post, który pojawił się na profilu tylko radomiak.pl. Drodzy kibice, przypominamy, że podczas dzisiejszego meczu nie będzie zorganizowanego dopingu oraz nie zostaną wywieszone flagi. Taki stan rzeczy będzie się utrzymywał do czasu oddania sektora gości na naszym stadionie. Piłka nożna dla kibiców. Również w piątek o godzinie 20:30 kibicowski hit. Mecz Widzewa Łódź ze Śląskiem Wrocław. O tym, co dzieli fanów obu zespołów, zostało napisane już chyba wszystko. Dodatkowo podczas ostatniej wizyty w Łodzi fani Śląska tracą flagę ekipy na Bojka. Wprawdzie osobnik, który zerwał flagę podczas ucieczki, traci ją na rzecz ochrony i ta wraca do sektora gości, jednak taki stan rzeczy w kibicowskim świecie nie jest akceptowalny i płótno zostaje uznane jako stracone, co akceptują obie ekipy. Fani Widzewa przygotowali już nawet gadżety na wzór zdobytego płótna. Dzień po ostatnim meczu w Łodzi pod stadion wjechało kilkadziesiąt samochodów z Wrocławia, którzy, jak wynika z relacji, uprzedzili o swojej wizycie fanów RTS-u. Całość kończy się na kilku okrzykach i zdemolowaniu witryny sklepowej. Na piątkowe spotkanie fani Śląska do Łodzi wybiorą się transportem kołowym. Koszt wejściówki wraz z przejazdem to 150 zł. Jak piszą fani Śląska na profilu Stowarzyszenie Wielki Śląsk, Przed nami wyjazd do Łodzi. Jest to jeden z tych wyjazdów, na który nie trzeba się specjalnie mobilizować, bo każdy, kto uważa się za fanatyka Śląska, wie, że na tym meczu musi być. Tym razem do Łodzi pojedziemy transportem kołowym. Kto nie ma miejsc w aucie, może zapisać się na autokar. Ale czym szybciej, tym lepiej, bo ilość tych miejsc jest ograniczona. 2 dni przed spotkaniem na tym samym profilu pojawiła się informacja odnośnie odbioru biletów i zbiórki na wyjazd. Jutro, to jest w czwartek, w miejscu zapisów, czyli w sklepie Kibica Twierdza przy ulicy Czystej 7, do odbioru będą imienne bilety na wyjazd do Łodzi. Sklep czynny jest od godziny 11 do 18. To ważne, by odebrać swój imienny bilet jutro, bo będzie to ostatnia szansa, aby sprawdzić, czy ten bilet jest wydrukowany i czy wszystkie dane na nim są prawidłowo zapisane. Będzie jeszcze czas, by coś skorygować. Również w czwartek kolekcjonerzy biletów, którzy byli w Mielcu, będą mogli odebrać sobie wejściówki z tego wyjazdu. Zbiórka na wyjazd do Łodzi na mecz Widzew Śląsk zaplanowana jest w piątek na godzinę 15 na parkingu obok stadionu przy ulicy Królewieckiej. Szykuje się więc kibicowska uczta przy Alei Piłsudskiego. W sobotę ekstraklasowe zmagania rozpoczną się w Grodzisku Wielkopolskim, gdzie Warta zagra z Cracovią. Na profilu Ultrasów Cracovii Oprawcy pojawił się taki oto wpis. Witajcie! Wczoraj znowu było super, dziękujemy. Być może ociupinkę słabiej niż na meczu z Zagłębiem, ale dalej elegancko. Możemy być zadowoleni. Naprawdę fajnie to zaczyna wyglądać. Coraz lepsza frekwencja, coraz więcej osób w pasiakach. Oby tak dalej. Za tydzień w sobotę gramy w Grodzisku. Wczoraj na stadionie zasiadło blisko 9000 osób. Ciężko nam ogarnąć fakt, że jest kłopot znalezienia 300 osób z tej grupy, która wsiądzie w samochody i uda się wspierać pasy w Wielkopolsce. Zapisy trwają do środy, więc organizujcie się, zapisujcie i jedziemy po kolejne punkty. Pamiętajcie, że to właśnie wyjazdy wspomina się latami. Oglądanie meczu w telewizji nie zastąpi wam tych emocji, jakie przeżywa się przemierzając Polskę za swoim ukochanym klubem. Zamiast u kumpla ogniska, dawaj z nami do Grodziska. Choć odległość nie jest bliska, jechać trzeba do Grodziska. O godzinie 17:30 Puszcza zagra z Łódzkim Klubem Sportowym. Dla fanów z Łodzi będzie to dopiero druga okazja, by sprawdzić formę wyjazdową. Dotychczas mieli okazję jedynie pokazać się na Legii w Warszawie. Jak czytamy na profilu ŁKS Fans, czas wrócić na wyjazdowy szlak. Długo przyszło nam czekać na drugi w tym sezonie wyjazd za Łódzkim Klubem Sportowym. Ale za tydzień, panowie, ruszamy w Polskę. Po dobrym wyjeździe na Legię czas, aby reprezentacja Łodzi pokazała się w kolejnym mieście. Tym razem na mapie zaznaczamy Kraków, gdzie domowe mecze rozgrywa Puszcza. Gramy na stadionie Cracovii, który w Ekstraklasie nam się bardzo dobrze kojarzy. Pokażmy się więc z dobrej strony i ponieśmy piłkarzy do zwycięstwa. Koszt biletu to 30 zł. Zapisy na niedzielnym meczu z Pogonią oraz jednego dnia w tygodniu. Zostanie podany później. ŁKS on tour. Ostatnie sobotnie spotkanie, ale jakże specyficzne, to derby Piast Gliwice Ruch Chorzów. Dla niezorientowanych przypominamy, że od zeszłego sezonu ze względu na poważną awarię masztów oświetleniowych stadionu przy ulicy Cichej 6 w Chorzowie Ruch zmuszony jest rozgrywać swoje mecze na zastępczym obiekcie, którym jest stadion Piasta Gliwice. Kibice niebieskich na mecze w Gliwicach wykupują wszystkie bilety, czyli blisko 10 tysięcy wejściówek.
Dla porównania ostatni mecz Piasta z mistrzem Polski obejrzało nieco ponad 5000 widzów. Stąd też nasuwa się pytanie, jak to spotkanie będzie wyglądało na trybunach. Niebiescy na ten mecz mieli otrzymać około 2000 biletów i zająć całą trybunę za bramką. Pierwszeństwo w zakupie wejściówki mieli ci, którzy byli na wyjazdowym meczu z Wartą Poznań w Grodzisku. Koszt biletu to 4 dyszki. We wtorek uruchomiona została otwarta sprzedaż wejściówek na ten wyjazd i również we wtorek, jak informuje profil Ultras Niebiescy, Niebiescy. Zapisy na wyjazdowy mecz z Piastem w Gliwicach zakończone. Zapotrzebowanie na to spotkanie, jeśli chodzi o kibiców Ruchu, jest ogromne. Niestety włodarze Piasta ograniczyli możliwość zakupu biletu. Na ten moment wejściówkę może nabyć tylko osoba, która była już obecna na domowym meczu Piasta. Jak będzie to wyglądało w dniu meczu pod stadionem? Jaka będzie finalna liczba fanów z Chorzowa? Przekonamy się już niebawem. W niedzielę o 15 mecz Korona Kielce Zagłębie Lubin. Fani Zagłębia jadą do Kielc autokarami i samochodami. Pakiet bilet plus miejsce w autokarze to wydatek rzędu 200 zł. Sam bilet na mecz 4 dyszki. O 17:30 Jagiellonia zagra z Górnikiem Zabrze. Torcida podobnie jak do Kielc na wyjazd uda się pociągiem. Koszt całej podróży to 240 zł. W pierwszej lidze do ciekawszych spotkań można zaliczyć mecz katowickiej Gieksy z Resovią Rzeszów. Goście mobilizują się na ten wyjazd. Na mieście wywieszają m.in. transparenty. Do Katowic pojadą autokarami. Ciekawie zapowiada się też mecz Polonii Warszawa z Motorem Lublin. Goście na profilu motorlublin.com zamieścili taki oto wpis. Trwają zapisy na wyjazd naszym ulubionym środkiem transportu. Polonia Warszawa Motor Lublin 26 sierpnia. Wszyscy do Warszawy. Ave Motor. Na pewno atrakcyjne byłoby spotkanie Wisły Kraków z Arką Gdynia. A to chociażby ze względu na wieloletnią zgodę Arki z Cracovią. Ale Arka Gdynia jako klub, o czym informowaliśmy już w poprzedniej zapowiedzi, nie złożyła zamówienia na bilety. To prawdopodobnie pokłosie wydarzeń z Radłowa, gdzie w tragicznych okolicznościach zginął kibic BKS-u Bielsko-Biała. Przypomnijmy, że Wisła oficjalnie nie została wpuszczona na mecz w Tychach, a co do przyszłości to już wiemy, że nie wejdą na stadion Miedzi Legnica. To tyle jeśli chodzi o kibicowską zapowiedź weekendu. Dajcie znać, który mecz waszym zdaniem zapowiada się najciekawiej. Jeśli pominęliśmy jakieś atrakcyjne spotkanie, to też dajcie nam znać w komentarzu. No a jeśli wybieracie się na któryś z tych meczów i macie zamiar nagrać film prezentujący atmosferę lub doping, wyślijcie nam ten materiał. Jeśli się nada, to pojawi się on bezpośrednio na największym kanale kibicowskim w Polsce Polish Fans TV. Jak wysłać taki film? Nasz mail to kontakt@polishfans.tv. Aby wysłać materiał najlepszej jakości, skorzystajcie ze strony wetransfer.com. Link oraz instrukcję, jak to zrobić, znajdziecie w opisie filmu. Pamiętajcie też o ofercie partnera odcinka marki STS i kodzie FANS. Trzymajcie się i do następnego.
Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz dołącz do grona wspierających.
Zapraszamy na zakupy w piroshop.pl z kodem PolishFansTV 5% rabatu.